Każdy inny wynik niż pewne zwycięstwo Piasta w tym spotkaniu będzie trzeba uznać za niespodziankę. Zaťovič urwał się teraz Micowi, Zaťovič pole karne i bardzo szybko pada pierwszy gol w tym spotkaniu. Odbiera gratulacje od kolegów. Bortoletto. Cadini może ruszyć lewą stroną. Patrzył tam Zatowicia, ależ bramka! Zmieścił futsalówkę pomiędzy golkiperem Jagiellonii. A dla gości piłka zagrana w pole karne i mamy teraz trafienie samobójcze ekipy z Górnego Śląska. Praktycznie co 2 minuty trafiają do siatki, a teraz proszę! Trafia Jagiellonia, świetnie! Łabieniec zmienił tor lotu futsalów. Starają się grać cierpliwie Gliwiczanie. Nie forsują specjalnie tempa. I będziemy mieli rzut karny, zagranie ręką w polu karnym. Breno Rosa pewnie w samo okienko posłana torpeda. Kozłowski nie przedarł się środkiem. Lazzaretti, Lazzaretti, Lazzaretti uderza z najwyższym trudem. Co by jak najdłużej utrzymać się przy futsalówce Gliwiczanie. Teraz kapitalnie rozegrana piłka i mamy piątego gola dla Piasta. Cadini. Cadini. Cadini w pole karne i teraz słupek uratował Jagiellonię. Nie wykorzystał tej szansy Bortoletto, ale tutaj nie myli się Rafael Cadini, podwyższa na 6-1. A teraz proszę, Zaťovič pakuje futsalówkę do własnej bramki. Ładnie zachował się Żitaci i w nagrodę otrzymał futsalówkę do pustaka. 7-2. Piast prowadzi już w tym meczu. Starają się tutaj umiejętnie szafować się siłami. Tak Gliwiczanie, ten sezon jest niezwykle długi. Po rundzie zasadniczej będziemy mieli fazę play-off, a tutaj Pegacza i nie wykorzystał tej znakomitej okazji Żitaci. Jak odpowie Piast Gliwice, Bortoletto strzela gol! 8-2 dla Piasta w Białymstoku.
Żitaci. Znowu ubrany w białą koszulkę lotnego bramkarza, ale teraz przechwyt na połowie rywala i Makal zdobywa swojego ósmego gola w tym sezonie FOGO Futsal Ekstraklasy. Zawdzięczają zawodnicy Jagiellonii to, że nie stracili dziewiątego gola. 50 sekund do końca, interweniuje Widok i tu dwukrotnie. Nie pozwolił futsalówce opuścić parkietu ligowym. Koniec tego spotkania. Jagiellonia 3, Piast 8. Pewne i zasłużone zwycięstwo armii Orlando Duarte.